Siemandero widzowie, witam was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa i dzisiaj mam taką chrapkę na Hydra Case'y, więc polecimy sobie po 100 razy, ją otworzymy na batelkach czy coś pojedynczo. No szczerze to chciałabym Pandora Glovesy sobie dropnąć, nie ukrywając, oczywiście one będą na skrzyni na trybie normalnym, nie na trybie Jester, więc zobaczymy moje szczęście. Oczywiście, jeżeli wy chcecie sprawdzić swoje szczęście, no to wpłacając moim kodzikiem macie szansę zgarnąć jednego z tych czterech skinów z minimalną wpłatą 8,40, 20, 30 lub 50 zł w przypadku koski nawet o wartości 1000 zł. Także powodzonka, jak wpłacicie minimum 50 zł, jesteście z automatu dołączeni do wszystkich czterech konkursików, a jak skina wygracie, to jako prezent przy wpłacie go od razu dostaniecie, no i wtedy konkursik się zakończy, a ja oczywiście dla Was dodam nowy. Oczywiście wszystkie wpłaty z kodzikiem Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam również dodatkowe 10% do każdego depozytu oraz 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich, będzie skinek do wygrania za darmo, wystarczy skomentować hasłem konkursowym, zostawić suba z dzwonem, lajka, no i wbijcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam są wyniki na skiny z poprzedniego odcinka. Nie przedłużając, zabieramy się do naszej perełeczki na dzień dzisiejszy. Dobra mordeczki, odcineczek zaczniemy sobie tym, że otworzymy tą skrzyneczkę sobie naraz 20 razy, czyli dajemy tutaj 20 sztuk. Wybierz liczbę taśm, kurczę, po 3. Dałabym po dwie, dałabym po dwie. Będzie tak 10 otworzeń łącznie, także no zobaczymy. 1600 zł, 20 skrzynek. No dobra, let's go. A zanim to oczywiście zobaczymy, co tutaj możemy sobie dropnąć. Oczywiście, tak jak mówiłam, Sport Glovesy Pandora's Box, Hedge Maze, które też są bardzo śliczne. I do tego, co my tu mamy, a jakieś takie... Okej, no dobra, powiem wam, że te pierwsze dwie to jest kozak, to jest naprawdę kozak. Dobra, lecimy, tak jak mówiłam, 20 na dwie taśmy i let's go. Się kręci, się kręci, zaraz już dobiegnie końca, jesteśmy w połowie i kurczę, o, mamy AWP Onitaji? Okej, zajebiście, zajebiście, już mi się podoba, już mi się naprawdę podoba, 2,5 koła, czyli łącznie mamy proficik 1000 zł z tego jakże otworzenia, także jak najbardziej tutaj blokujemy sobie, podsumujemy na sam koniec nasze dropy i lecimy sobie kleić batelkę, ponieważ czas goni troszeczkę. Ja do lekarza jadę, także <laughs> unlucky, unlucky. Lecimy sobie 20 sztuk i damy sobie 3 osoby. Dobra, damy 3 osoby, 4 osoby, tryb standardowy rzadko daję na 4 osoby, ale myślę, że jeżeli są to skrzyneczki CS-owe, to jestem ciekawa w ogóle, czy na 20 skrzynek Jedna z czterech osób chociaż dropnie sobie złoty itemek. Dobra, lecimy. No tutaj będą długie te batelki, ale czasami myślę, że spoko, jak tak się kręci coś dłużej, a nie tak wszystko szybko, szybko, szybko. To jest taki na chill out odcineczek, bo no sama też nie czuję się za dobrze, z moim głosem nie jest jakoś super. Ostatnio mnie gardło bolało 4 dni, 2 dni miałam chrypę, przez jeden dzień w ogóle nie mogłam rozmawiać. Teraz gardło mi zeszło, w takim sensie, że mnie już nie boli, ale mam całe zatoki zawalone i mam głos, jakbym przez nos w sumie mówiła, także chciałabym w końcu być zdrowa, naprawdę, chciałabym być zdrowa. Pogoda niestety nie dopisuje za oknem, ostatnio było bardzo ciepło, teraz jest po 20 stopni, piździ jak chuj i no na mnie to działa, na mnie to działa, ja po prostu odczuwam każdą pogodę, jak jest taka ponura, no to ja po prostu no nie mam moodu w ogóle, jest tragedia, jest lipa fest. Jesteśmy w połowie naszej batelki, no i póki co nic tutaj ciekawego się nie wydarzyło, ale jedyne, czego wiem, to że proficik z tej batelki będzie całkiem spoko, no ponieważ tutaj już z 1500 zł lekko jest uzbierane przez 4 graczy. Oczywiście 7 skrzyneczek do końca, a ja jestem gdzieś w tyle za botem Rosso i ciężko mi będzie go dogonić. Mam nadzieję, że chociaż jeden złoty itemek tutaj poleci jeszcze w tej batelce. Co prawda skrzynka kosztuje 80 zł, także jak już poleci, no to będzie no mega profit. Mega profit. No ale dobra, no zobaczymy. 4 skrzynki do końca. No i szczerze myślę, że tutaj chyba już nic nie poleci, co mogłoby mnie tutaj zdziwić. No tak jak myślałam. Dobra, trzeba, nie przedłużając, trzeba lecieć, kopiować tą bitwę i lecieć sobie na następną. No właśnie, no właśnie, proficik ile? 200 będzie? No dobra, 500 profitu. Jako tako by tu wyszło i damy sobie w tryb shared, oczywiście teraz spróbujemy sobie wrzucić. Może ktoś do nas dołączy, w sumie jest godzina 12, także chyba średnio o tej godzinie ktokolwiek tam gra na stronce, jeżeli chodzi o jakieś większe balansy. W nocy często właśnie grają, a ja w nocy rzadko gram, bo ja w nocy śpię. Jestem już chyba za stara na to, żeby przesiadywać po nocach. Niestety z wiekiem wszystko przychodzi. No ale cóż, trzeba się posługiwać botami. Ja to zastanawia jedno, że mamy drugą batelkę pod rząd. Jeszcze nie dało nam bota Emilii. To mnie naprawdę mega zastanawia. No ale dobra, no ale dobra. Myślę, że bot Emilii się pojawi wtedy, kiedy dam 3 osoby, tryb standardowy i będę chciała mieć jak najwięcej, to ona się pojawi i wszystko zgarnie. To jest klasyczek, klasyczek. Dobra, lecimy. Nawet jeszcze nie jesteśmy w połowie i wiem, że proficik znowu będzie z tej batelki. Delikatny może być. Ale no, Już tyle skrzynek za nami jest. Łącznie chyba po tej batelce będzie 60 skrzynek otworzonych. Także myślę, że po tej batelce polecimy sobie już na skrzyneczki. No chyba, że tutaj siądzie kosa. No to jeszcze jedną batelkę taką zrobimy sobie, ale na, tak jak mówiłam, 3 osoby. I w trybie standardowym polecimy. No ale bardziej chyba chciałabym się skupić na pojedynczych otwarciach, otworzeniach tej skrzyneczki. No i spróbować coś wydropić w końcu. No AWP okej, no AWP mi się podobała do tej pory, ładnie sypnęła, no ale my tutaj polujemy oczywiście na złoty itemek. No już nie ukrywając to, że na najdroższy bym chciała, ale no zobaczymy, co nam tutaj stronka dzisiaj pokaże. Jestem dobrej myśli, chociaż 4 skrzynki przed nami, a żaden złoty item nie poleciał. Żaden złoty item nie poleciał, a WP chyba przeleciała, jak mi się wydaje. Okej, mamy Galilka. Ale to jest tryb shared, kurczę bele. To jest tryb shared niestety. Dwie skrzynki do końca. Czy tu będzie złoty item? Z ostatniej skrzyneczki. Błagam. No nie wybłagałam, nie wybłagałam, kurczę niestety. Kurczę blaszka i jesteśmy połowę balansu do plecy. Plecy. Dlatego, tak jak mówiłam, lecimy sobie teraz, otworzymy ją tutaj, może spróbujemy 20 razy. Zobaczymy ją tak, na pojedynczych otworzeniach. Jestem mega ciekawa, może ta taktyka coś tutaj zadziała. No póki co nie grzeje totalnie. Jest katastrofa, że tak to powiem, okej, no spok, mamy różowy itemek jeden, no ale no jesteśmy w połowie skrzyneczek już i tutaj złoty item się nie pojawia. No, come on. Ostatnia. No i tutaj widzowie już powiem wam, że nie spodziewałam się, że pójdzie tak ciulowo, dlatego lecimy sobie ostatni raz 20 razy na dwie taśmy. Polecimy, zobaczymy. Ok, jest kałaszek. Ok, mamy emeczkę. Zawsze coś, zawsze coś. To jest i tak czy siak proficik do przodu z tych otworzeń. No ale do tyłu jesteśmy niestety z batelkami. No i co? Ostatnie skrzynki. No i gówno. No i chyba GG. 100 skrzynek otworzonych. No ale myślę, że dla widzów mogę tutaj zakręcić jeszcze i wrzucić sobie oczywiście na Jesterku, na batelkę jedną taką skrzyneczkę. Trzy osoby, tryb standardowy, tak jak powiedziałam, tak zrobiłam. Mogłam w sumie dorzucić dwie i chyba właśnie tak zrobię, bo nie wiedziałam, że będzie mnie stać. Dlatego lecimy sobie dla widzów, a wy oczywiście, jeżeli chcecie zgarnąć tego to skinka, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu możecie napisać, co możecie napisać. Dawno nie było, więc w sumie aktualizacja waszej rangi w CS-ie, czy tam na Faceicie.
Na premierze, na Faceicie, na turniejach, jak zwał, tak zwał, każdy gra i coś innego, także możecie się pochwalić. A my lecimy na ostatnią batelkę, specjalnie dla Was, żeby tutaj troszeczkę emocji włożyć w ten odcineczek. I ostatnia skrzynka na trybie Jester, czy tutaj będzie złoty item? Wyczekany złoty item, niestety nie wpadł, druga wupka Onitaji wpadła dla bota Adriana. No i GG, to jest po odcinku. Fajnie sypie ta skrzynka czasami, ale nie złotymi itemami. Także myślę, że jeszcze kiedyś dam jej szansę, no póki co skrzynia Breakoutu chyba jest moją ulubioną, moim faworytem. Także żegnam się z wami, miłego dzionka i trzymajcie się, hej!